Około 9:30 19 maja na przejeździe kolejowym w Bielawie na ulicy Grunwaldzkiej doszło do zdarzenia drogowego. Kierujący samochodem ciężarowym Iveco, 53-letni mężczyzna, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu szynobusowi prowadzonemu przez 30-latka, doprowadzając do zderzenia bocznego. W ciężarówce podróżowały trzy osoby, natomiast składem kolejowym 9. Na szczęście nikt nie odniósł poważnych obrażeń. Okoliczności zdarzenia będą badać bielawscy policjanci.